Dzisiaj w dniu wyjątkowym, dzisiaj po raz kolejny jesteśmy w nowej sytuacji prawnej. Po pierwsze, wczoraj Izba Dyscyplinarna wydała pierwszy raz w swojej historii decyzję o zawieszeniu w czynnościach sędziego za to, że wykonywał wyrok Europejskiego Trybunału Sprawiedliwości. Wczoraj również pan prezydent podpisał ustawę, która pozycjonuje nas poza systemem prawnym Unii Europejskiej. Proszę Państwa, pierwszy głos zabierze pan profesor Adam Strzembosz.
Szanowni Państwo, słyszycie mnie? Tak. Otóż ja prawdopodobnie Wam jestem znany, ale pewnie nie wszystkim tym, którzy te moje wypowiedzi będą słyszeć w telewizji czy w radiu. Otóż pozwólcie, że się przedstawię. Jestem emerytowanym profesorem zwyczajnym Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Przez 8 lat kierowałem Sądem Najwyższym. Jestem odznaczony Krzyżem Wielkim Świętego Grzegorza Wielkiego oraz Orłem, Orderem Orła Białego. Może to jest nieskromne, co mówię, ale chcę powiedzieć, że mam jakie takie kompetencje, by się wypowiadać w tej sprawie, dla której tu się spotkaliśmy. Gdy tylko ukazała się nowa ustawa o Sądzie Najwyższym, powiedziałem moim przyjaciołom, a potem publicznie, że tak zwana Izba Dyscyplinarna nie ma kwalifikacji legalnego sądu w Polsce. Nie ma. Jej prezes, jak i sędziowie nie podlegają pierwszemu prezesowi Sądu Najwyższego. Ci sędziowie nie mogą być przenoszeni do innych izb i vice versa. Izba ma osobny budżet, osobną administrację, plan finansowy i działa absolutnie poza Sądem Najwyższym. W dodatku zgromadzenia ogólne, które ewentualnie mogłyby jakoś wiązać tych sędziów zresztą z pozostałymi, straciło na podstawie ustaw dotyczących Sądu Najwyższego na jakimkolwiek znaczeniu. Mamy zatem do czynienia z odrębnym sądem, sądem specjalnym, a zgodnie z polską konstytucją sąd specjalny nie może w Polsce funkcjonować poza stanem wojennym. Izba Dyscyplinarna nie jest ani częścią Sądu Najwyższego, ani nie jest legalnie funkcjonującym sądem, bo musiałby być to sąd specjalny.
Trzeba do tego dodać, że uchwała trzech izb Sądu Najwyższego nie wzięła się z powietrza. Ona była rezultatem wyroku Trybunału Unii Europejskiej w Luksemburgu, wyroku, który wyraźnie określił, jakie cechy muszą być spełnione, żeby dany organ nosił cechę organu sądowego. Powiedziano tam właściwie wszystko, co można było o tej izbie negatywnie powiedzieć. Sąd Najwyższy, wypełniając rolę, jaką miał pełnić po wydaniu orzeczenia Trybunału w Strasburgu, orzekł to, co musiał orzec. To, co dla każdego przeciętnego prawnika, który trochę zna konstytucję, było oczywiste. W tej sytuacji dalsze funkcjonowanie tej izby w moim przekonaniu jest działaniem przestępczym, bo nikt nie ma prawa powoływać się na to, że jest sędzią i że w sądzie pełni funkcje sędziowskie. Osądzenie sędziego Juszczyszyna, człowieka, który również działał w wykonaniu orzeczenia Trybunału w Luksemburgu, jest przez tą Izbę po pierwsze bezprawne, po drugie niczym nieuzasadnione. W żadnym kraju europejskim nie można dopuścić do tego, by sędzia był skazywany za to, że działa zgodnie z prawem i swoimi kompetencjami. Tyle Państwu mam do powiedzenia.
Bardzo proszę, teraz pan sędzia Piotr Gąciarek, sędzia Sądu Okręgowego w Warszawie.
Dzień dobry Państwu. Nazywam się Piotr Gąciarek, reprezentuję Stowarzyszenie Sędziów Polskich Iustitia. I chciałem powiedzieć tak. To, co teraz widzimy, to jest jakieś szaleństwo, jakiś amok polityczny, brak do tego normalnych słów. Rządzący mają dzisiaj swoich rzeczników dyscyplinarnych, mają swoją KRS, mają swoich prezesów i chcą mieć w zasadzie całe sądy, chcą mieć wszystko w jednym ręku. Dzisiaj stała się rzecz niesłychana. Dzisiaj, wczoraj dzieje się rzecz niesłychana, bo w żadnym kraju cywilizowanym, w żadnym kraju Unii Europejskiej, w której mamy szczęście być dobrowolnym członkiem, nie represjonuje się sędziego za wydawanie orzeczeń. Nie ściga się sędziego za stosowanie prawa europejskiego i wykonywanie wyroku Trybunału w Luksemburgu. To jest rzecz niesłychana. Niedawno nam mówiono, że to jest przesada, jak się podnosi argument. Sędziowie mówili, że będziemy niedługo jak w Turcji, może zamykani. Nasi oponenci mówili, że my przesadzamy. To jest nie ma tak w taki sposób porównywać. Właśnie można. Jeszcze nas nie zamykają, ale właśnie dzisiaj mamy doniesienia medialne, że w sprawie sędziego Juszczyszyna Tą całą sprawą, tym co on prowadził, domagał się nieskutecznie niestety tych dokumentów od szefowej kancelarii Sejmu. Już prokurator krajowy tam wchodzi, jego podlegli prokuratorzy, będzie śledztwo. Tak, to jeszcze zrobimy z sędziego nie tylko osobę ukaraną dyscyplinarnie, ale chcemy zrobić z niego przestępcę. Ja chcę powiedzieć tak, głęboko wierzę, że wszyscy sędziowie w Polsce i ludzie dobrej woli okażą w tej chwili próby bezwzględną solidarność i wsparcie dla pana sędziego Juszczyszyna. My jako sędziowie będziemy wspierać bezwzględnie i okazywać wszelką możliwą pomoc, solidarność każdemu sędziemu represjonowanemu za swoją niezależność, za obronę praworządności. Proszę Państwa, sędzia Juszczyszyn nie jechał po pijanemu, nie ukradł wiertarki, batoniku, ani niczego innego nie zrobił. On stosuje polskie prawo, polską konstytucję i prawo europejskie i wykonuje wyrok Trybunału Sprawiedliwości w Unii Europejskiej. Jesteśmy jedynym krajem w tej części świata, z wyjątkiem Turcji, gdzie wobec sędziów ruchome są takie działania. Nie zostawimy Pawła ani żadnego innego sędziego bez pomocy. Głęboko wierzę, że sędziowie polscy tą próbę przetrwają, bo to nie jest konflikt polityczny. Albo mamy sądy niezależne, albo mamy sądy partyjne. Nieważne, tej partii, która teraz rządzi, czy każdej następnej. Ja jestem sędzią i my jesteśmy sędziami Rzeczypospolitej, a nie sędziami tego rządu, tego ministra, a nawet tego prezydenta. Jesteśmy sędziami polskiego państwa i takimi pozostaniemy. Dziękuję bardzo.
Danuta Przywara, Helsińska Fundacja Praw Człowieka.
Szanowni Państwo, Komitet Helsiński w Polsce i Helsińska Fundacja działają na rzecz praw człowieka w Polsce od lat 40. Prawa człowieka walczą z arbitralnością władzy. Gdy tej arbitralności zaczyna doświadczać sędzia, prawa człowieka tracą swoją naturalną ochronę. To my wszyscy będziemy bezbronni wobec arbitralności władzy. Ja tylko tyle.
Michał Wawrykiewicz, Wolne Sądy, Komitet Obrony Sprawiedliwości KOS, obrońca sędziego Juszczyszyna.
Proszę Państwa, ja bym chciał dodać do tego, o czym mówili moi przedmówcy, że jesteśmy w sytuacji bardzo niebezpiecznej. No, stoimy na krawędzi autorytaryzmu w zasadzie i proszę zwrócić uwagę, że wszelkie działania władz od listopada, od momentu wydania wyroku przez Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej zmierzają do tego, aby tego wyroku nie wykonać. Łącznie z ustawą kagańcową, która jest takim normatywnym przypieczętowaniem odmowy wykonania wyroku Trybunału Sprawiedliwości. To jest sytuacja bardzo niebezpieczna, ona nas lokalizuje poza wspólną sferą prawną europejską, w której jesteśmy od momentu podpisania traktatu akcesyjnego do Unii Europejskiej. Ja bym chciał podkreślić w ślad za tym, co pan sędzia Gąciarek powiedział. Komitet Obrony Sprawiedliwości nie pozostawi żadnego sędziego, żadnego prokuratora bez opieki prawnej, bez wsparcia. Nie ustaniemy w naszych staraniach i walkach o to, aby niezależność sądownictwa w Polsce była zachowana i abyśmy jednak pozostali w tym kręgu cywilizacyjnym Europy Zachodniej, do którego przystąpiliśmy w 2004 roku. Dziękuję.
Patryk Wachowiec.
Dzień dobry Państwu. Mowa wasza musi być prosta. Tak, tak, nie, nie. Przestrzegam Państwa przed nazywaniem obecnej sytuacji sporem prawnym, chaosem prawnym. Mamy tutaj do czynienia z dwoma rzeczywistościami. Jest sfera legalności, jest sfera bezprawia. To, co robi ten pseudosąd, który tylko architektonicznie mieści się w siedzibie Sądu Najwyższego, nazywany Izbą Dyscyplinarną, jest bezprawiem. To, co robi Trybunał Konstytucyjny, działając na polityczne zamówienie, zawieszając rzekomo funkcjonowanie uchwały Sądu Najwyższego, jest bezprawiem. To, co robi Krajowa Rada Sądownictwa, wybrana przez polityków w niejawnej procedurze, której do dzisiaj nie możemy poznać, jest bezprawiem. To, co robi minister sprawiedliwości, to, co robi premier Rzeczypospolitej Polskiej, nazywając uchwałę Sądu Najwyższego nieistniejącą, podważając status orzeczeń Sądu Najwyższego, podważając status orzeczeń Trybunału Sprawiedliwości, jest bezprawiem. Jak mawiał nieodżałowany Fryderyk August von Hayek, państwo praworządne to państwo, w którym władza związana jest z takimi regułami, które pozwalają pociągnąć ją do odpowiedzialności za nadużycie władzy. Pozostawiam Państwa ocenie, czy żyjemy obecnie w takim państwie. Dziękuję bardzo.
Bardzo prosimy, jeżeli Państwo mają pytania, to
Czy można do pana profesora pytania? Pan profesor był łaskaw nazwać działanie Izby Dyscyplinarnej działaniem przestępczym. Jakie powinno ta konstatacja wywoływać skutki?
No cóż, gdybyśmy mieli niezależną prokuraturę, pewnie by wszczęła już postępowanie wyjaśniające. Dotychczas tego nie zrobiła, bo przecież wszyscy, którzy za tą prokuraturą stoją, uważają, że ta izba działa praworządnie i jest w Polsce potrzebna. To są oczywiście takie pseudo-uzasadnienia, ale one na pewno sparaliżowały wszystkie organy ścigania, które powinny zająć się tą sprawą.
Co zatem mogą zrobić stronnicy sędziów, stronnicy uczciwego, niezawisłego wymiaru sprawiedliwości?
Proszę pana, nie jestem tutaj doradcą. Każdy w sumieniu wie dobrze, co trzeba zrobić.
Panie profesorze, ma pan żal do prezydenta Andrzeja Dudy, że pomimo tych apeli z różnych stron podpisał jednak ustawę dyscyplinującą sędziów?
Oczywiście, oczywiście. Powiedział tutaj jeden z moich poprzedników, że ta ustawa jest prowokacją, jest właściwie daniem w twarz Trybunałowi w Luksemburgu, bo tam wypowiedziano się jednoznacznie na temat tego, jaki organ może być organem sądowym, jaki organ, to znaczy jak skonstruowany, może składać wnioski o powołanie na stanowisko sędziego. Jest tam jeszcze pewien punkt, na który chcę zwrócić uwagę. Paru wiceministrów, chyba nie prawników, twierdzili, że w tym orzeczeniu mówi się, że postanowienie prezydenta jest nienaruszalne. Powiedziano zupełnie co innego w punkcie 145. Powiedziano, że wobec tego, że w prawie polskim postanowienie prezydenta nie ulega żadnej kontroli, ta kontrola musi być na poziomie tego organu, który wnioskuje o nominację. Przypominam, że w ostatnim okresie uchwały Krajowej Rady Sądownictwa nie mogą być zaskarżane do żadnego organu sądowego.
Panie profesorze, jaki jest status pana Macieja Nowackiego, który z jednej strony zawiesza sędziego Juszczyszyna, a z drugiej strony do końca nie wiemy, jak wyglądały listy poparcia pod jego nazwiskiem?
Proszę pana, nie wypowiadam się w indywidualnych przypadkach. Co sobie na to myślę, czuły słuchacz niechaj sobie to weźmie.
Pan widzi jakieś rozwiązanie, wyjście z tej sytuacji, bo podpis prezydenta trochę to komplikuje.
Oczywiście. No, przede wszystkim na pewno ta ustawa zostanie w jej wykonaniu zawieszona prędzej czy później. To nie sprzyja autorytetowi żadnych organów państwowych. A wyjście oczywiście jest. Jest bardzo proste. Odpowiednie propozycje w formie projektu ustawy przygotował Senat. Były też inne wypowiedzi. Poza dobrą wolą nic by naprawić tę sytuację i wrócić do Europy jako pełnoprawny członek szanujący te wartości, które spowodowały, że do tej Europy warto wstąpić, są.
Czy można w takim razie postawić taką tezę, że jest to klasyczny sposób, znaczy klasyczny przykład łamania trójpodziału władzy?
Ten trójpodział władzy jest złamany od 5 lat.
Czy mają Państwo jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to bardzo dziękujemy
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję Państwu, dziękuję.
za uwagę.
Dziękuję bardzo. Relacja z konferencji KOS przed Sądem Najwyższym.
Się skończyła. A my mamy tu.